W pierwszej kolejności, jeżeli macie nazwę łacińską i nazwę polską podaną, a ogólnie przyjęte nazwy na całym świecie to są nazwy łacińskie, zobaczcie, bardzo często pisane kursywą, w zasadzie zawsze możemy powiedzieć, że pisane są kursywą. Pierwszy człon jest wtedy pisany wielką literą, czasami jeszcze macie na końcu, to za chwilę Wam pokażę dużą literkę L, do tego zaraz nawiążę. Więc jeżeli będzie w nazwie, będzie w zadaniu podana nazwa łacińska, to oczywiście w pierwszej kolejności skupiacie się na nazwie łacińskiej. Dlaczego? Dlatego, że w nazwie łacińskiej mogą dwa gatunki należeć do innych rodzajów. Jeżeli należą, to patrzycie zawsze na ten pierwszy człon, a w nazwie polskiej może być sugestia, że to są te same rodzaje, tak? Czyli że te dwa gatunki, o które Was pytają, należą do tego samego rodzaju. Więc w pierwszej kolejności patrzycie na nazwę łacińską, bo ona daje nam czytelniejszą klasyfikację tych organizmów. Teraz to, co chciałabym Wam pokazać jeszcze jednego. Jeżeli ja wybieram konkretny, czy jakby stosuję konkretny klucz, to pamiętajcie, że wygląda to mniej więcej tak. Idę sobie ścieżką, widzę, że ścieżka ma rozdroża. Stoję na rozdrożu tej ścieżki. Jeżeli wybrałam tę drogę, tę ścieżkę, to ja nie mogę jednocześnie iść dwoma ścieżkami, tak? Więc ja nie mogę patrzeć już na tą ścieżkę, bo ona mnie już nie interesuje. Znowu dochodzę do jakiegoś rozdroża, znowu wybieram jedną z tych dróg, to na drugiej jednocześnie nie mogę być, więc ta mnie już w ogóle nie interesuje, idę tą. Tak długo, aż dojdę do konkretnego celu, bo do tego nas prowadzi klucz dychotomiczny, czyli do konkretnej nazwy gatunkowej. Przechodzimy do bakterii. Tutaj oczywiście już organizmy o budowie komórkowej, żywe organizmy. Bakterie będziemy dzielili na dwie zasadnicze grupy, archeany i eubakterie. Archeany to są bakterie, które wykazują pewne cechy podobne do komórek eukariotycznych. One żyją w skrajnych warunkach, na przykład są to bakterie termofilne albo acydofilne. Jeżeli chodzi o te cechy charakterystyczne dla komórek eukariotycznych, to jest między innymi występowanie intronów, czyli odcinków niekodujących w materiale genetycznym, czego nie ma u bakterii właściwych, czyli tak zwanych eubakterii. My oczywiście będziemy omawiali dzisiaj tylko eubakterie, bo one oczywiście są charakterystyczne dla tego królestwa. I zaczynamy od budowy. Zwróćcie uwagę, proszę, mamy z lewej strony budowę komórki cudzożywnej i budowę komórki samożywnej na przykładzie sinicy.
Trzecie jest prawdą. To jest właśnie to, co widzimy w zadaniu 21.1. Gady nie są monofiletyczne, ponieważ ostatni wspólny przodek był też przodkiem ptaków. Czyli to jest to, co mamy w grupie trzeciej. Wspólny przodek dla gadów i dla ptaków. Jest to prawda.
No to czemu to jest fałsz w takim razie, skoro może mieć wspólnego przodka?
Monofiletyczną nie są. Jest zaprzeczenie.
Ale monofiletyczna może mieć wspólnego przodka.
I wszystkich potomków, a gady nie są, ponieważ wykluczamy ptaki.
Dobrze, i tu jeszcze jest jedno zadanie, wyjaśnij, czyli mamy czasownik 1, czyli pamiętamy przyczyna, mechanizm albo inaczej i skutek. Tutaj znajdują się przecinki, czyli przyczynę od mechanizmu oddzielamy i mechanizm od skutku też oddzielamy, tu nie, ale tutaj przyczynę piszemy, przecinek, mechanizm piszemy, przecinek i na końcu jest kropka. W jaki sposób niskie pH soku żołądkowego może spowodować inaktywację preparatów fagowych? W odpowiedzi uwzględnij budowę bakteriofagów. I proszę zobaczyć, proszę Państwa, że Państwo już w tym zadaniu macie dwie części tej odpowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że niskie pH soku żołądkowego to jest nasza przyczyna. Zgadza się? Bo to jest jakby taką przyczyną do tego, co się będzie działo. Skutkiem ma być inaktywacja preparatów fagowych. Zgadza się? Czyli tak naprawdę w naszej odpowiedzi, czyli to, czego oni od nas wymagają, jest mechanizm, czyli jest łącznik, a on został jakby nam podpowiedziany tutaj, że w odpowiedzi mam uwzględnić budowę bakteriofagów, czyli w mechanizmie muszę się odnieść do budowy bakteriofagów. Czyli zaczynam odpowiedź, zobaczcie Państwo, bardzo prosto.
O to chodzi?
To znaczy tak, budulcowe to synteza raczej bym powiedziała tych hormonów, ale budulcowe to bym powiedziała na przykład, że wiesz, regenerują ci się tkanki, a to nie znaczy, że ty rośniesz, tak? Bo tutaj chodzi o to, słuchajcie, żeby one przybierały na wadze i żeby zwiększały swoje wymiary, żeby można było je zjeść potem, nie? Rozumiecie? Mhm. Po to te pasze są wzbogacane. Także tutaj, tu bym się, no właśnie o tym mówię, wtedy by ci mogło przejść jeszcze w tym roku, tamtym, ale tutaj już bym się też mogła do tego doczepić, nie? Także odnoście się do tego tekstu. A ładnie sformułowany masz ogólnie, poza tym, że tego nie ma, co powinno być. Chyba drugi raz tak masz, że masz ładnie sformułowane, nie? A tu ci jeden tam wyraz coś, no, mhm.
No właśnie.
Ale spokojnie, masz bardzo dużo czasu.